Gość poranka.
Dzień dobry, witam. Dzisiaj w studio KRC jest Małgorzata Kaczorek, instruktorka Powiatowego Centrum Kultury i Sztuki. Dzień dobry, witam.
Witam serdecznie.
Wczoraj wiele kin w Polsce przyłączyło się do kampanii Święto Kina, również Ciechanowskie Kino Łydynia włączyło się w tą akcję. Tego dnia bilety na dowolnie wybrane seansy były zdecydowanie tańsze. Czy to przyciągnęło więcej osób do kina?
Myślę, że zdecydowanie tak, chociaż mogłoby być lepiej, ale miejmy nadzieję, że w przyszłym roku ta akcja będzie cieszyła się większym powodzeniem.
Dzisiaj Powiatowe Centrum Kultury i Sztuki zaprasza fanów dyskusyjnego klubu filmowego, co będziemy mogli obejrzeć w ramach DKF.
W ramach DKF-u dzisiaj film o godzinie 19. Dziś jestem blondynką. Dlaczego? Sami Państwo zobaczycie, możecie przyjść, obejrzeć. Natomiast film jest takim artystycznym obrazem filmowym, dlatego że opowiada o życiu tak naprawdę, o tych wszystkich problemach, które dotykają ludzi chorujących na nowotwory, więc na pewno zdecydowanie nie będzie to komedia taka typowa, ale myślę, że z humorem też niektóre będzie można obejrzeć akcje.
I o której, przypomnijmy?
O godzinie 19.
O 19. A 18 grudnia rozstrzygnięcie konkursów plastycznych. Jakich konkursów i czy dużo osób zgłosiło się?
Tak, oczywiście dużo. Wystawa jest już po tym konkursie przygotowana prawie, bo właśnie w środę rozstrzygnięcie dwóch konkursów. Szopka bożonarodzeniowa i karta świąteczna. Jak zwykle konkursy cieszą się ogromną popularnością. Są kolorowe, cudowne. Warto przyjść, obejrzeć, jak dzieciaki i młodzież starają się, być może z pomocą też rodziców, ale myślę, że mają zdolności artystyczne na pewno. W środę zapraszamy o godzinie 11 do galerii imienia Zygmunta Szczepankowskiego na Pięterku oraz na hol, bo tam też mamy piękne anioły. To drugi konkurs. Anioły, aniołki, aniołeczki. I właśnie w środę o godzinie 11 będziemy rozstrzygać te dwa konkursy.
W tym tygodniu również Jasełka. Jasełka 2013 i z tego, to, co wiem, to dwa razy jasełka się pojawią.
Tak, właśnie w tym roku mamy taką niespodziankę, ponieważ jest tak wiele zgłoszeń, że musieliśmy rozdzielić to na dwa dni, na wtorek i na czwartek o godzinie 9 rozpoczniemy Jasełka, to przegląd przedstawień kolędniczych od przedszkola do gimnazjum. Ciekawe scenografie, ciekawa gra aktorska już od malucha, także warto, wstęp oczywiście wolny, serdecznie zapraszamy.
A w sobotę, kto jeszcze nie zdążył zakupić prezentu, to na pewno będzie miał okazję, bo odbędzie się jarmark bożonarodzeniowy.
Tak, w kawiarni jak zwykle tradycyjnie co roku, jarmark bożonarodzeniowy w godzinach od 10 do 14, wstęp wolny. Przyjeżdża jak zwykle nasza ukochana pani Czesława Kaczyńska z Kurpi, będzie prezentowała swoje rękodzieło, ale to nie tylko, będą się mogli zaprezentować również ci, którzy przygotowują miody, inne bombki, no w różny sposób dekorowane. Także chleb, Grzyby, żurawina, wiele ciekawych rzeczy, nawet wędliny swojej roboty.
Zapraszamy. Zapraszamy gorąco w sobotę, ale wiem, że w sobotę to nie wszystko.
Tak, o godzinie 12 zapraszamy również na teatr Zimowa Układanka, teatru Variété. Impreza ta jest organizowana w ramach Konwoju Muszkieterów 2013. Oczywiście pieniądze z tej akcji są zbierane dla dzieci z domu dziecka. Także warto przyjść, wstęp również jest wolny w samo południe o godzinie 12 na sali widowiskowej Zimowa Układanka.
A później już święta. I czy w święta Kino Łydynia będzie czynne? Czy będzie można na spacer wybrać się do Was?
Myślę, że jak najbardziej do kina. Drodzy Państwo, mamy przerwę oczywiście wigilijną i w pierwszy dzień Świąt Bożego Narodzenia, w drugi dzień Świąt Bożego Narodzenia już zapraszamy serdecznie do kina. Natomiast po przerwie tej świątecznej do Nowego Roku również pracujemy i zapraszamy na dwa koncerty świąteczne również. Także myślę, że jest bardzo wiele atrakcji, a my cały czas czynni dla Państwa.
I co to za koncerty będą?
Koncerty to jeden z nich charytatywny. Fundacja Pomocy Osobom Niepełnosprawnym i ich rodzinom Lepsze Jutro zaangażowała się tutaj w akcję charytatywną związaną ze zbiórką pieniążków na cel swojej działalności tak naprawdę. Natomiast drugi koncert 30 grudnia w poniedziałek o godzinie 18 wystąpi znana pewnie wszystkim rodzina Wiśniewskich z Glinojecka ze swoim koncertem autorskim Świąteczny czas.
Czyli jak widzą Państwo czas i słyszą, można spędzić i miło, i kulturalnie, i w święta, przed świętami, no i po świętach.
Oczywiście. Po nowym roku również my dalej pracujemy.
Dokładnie i zachęcamy do odwiedzania Powiatowego Centrum Kultury i Sztuki. Dziękuję bardzo za przybycie o tak wczesnej porze.
Dziękuję również i chciałabym przy okazji, jeśli już tutaj jestem przed świętami, bo niedużo czasu zostało, złożyć wszystkim słuchaczom od Powiatowego Centrum Kultury i Sztuki w Ciechanowie serdeczne życzenia. Myślę, że dużo spokoju, zdrowia, no i cóż, tak po dziecinnemu trochę bogatego Mikołaja.
Dziękujemy bardzo. Moim gościem poranka była dzisiaj Małgorzata Kaczorek, Powiatowe Centrum Kultury i Sztuki. Dziękuję.
Dziękuję również, do zobaczenia.